Cześć, z tej strony Marek z Trybu Solo. Dzisiaj Wam pokazać grę Brzdęk, Nie Drażnij Smoka. Jest to gra wydana w Polsce przez Lucrum Games i jest to <laughs> kolejny już dodruk tej gry, dlatego że gra jest mega popularna. Ileś już było dodruków i za każdym razem kolejny nakład rozchodzi się w mgnieniu oka. Na pewno część z Was grała już tą grę, dlatego że to nie jest nowość, gra wyszła kilka lat temu, przynajmniej na zachodzie, w Polsce też już jest dostępna od jakiegoś czasu. Brzdęk, Nie Drażnij Smoka jest grą fantasy, grą, w której wcielamy się w poszukiwaczy skarbów, którzy schodzą do podziemi po to, żeby znaleźć jak najwięcej artefaktów złota i różnych wspaniałości. Tyle tylko, że jest jeden problem, bo przeszkadza im w tym smok. <laughs> Smok siedzi w podziemiach i, yy, i próbuje przeszkadzać mm, głównym bohaterom, dlatego że yy, chodząc po podziemiach, łupiąc, zdobywając artefakty, hałasujemy. Stąd tytułowy właśnie Brzdęk. I robiąc ten hałas, narażamy się na gniew smoka, który w, w pewnych momentach atakuje i może zadawać obrażenia naszym poszukiwaczom skarbów. A naszym celem jest zebranie artefaktu lub kilku artefaktów, jeśli znajdziemy po drodze plecak, i powrót na powierzchnię, żeby cieszyć się zdobytymi skarbami. Przegrywamy w momencie, kiedy <laughs> no, nie przeżyjemy, nie wyjdziemy z podziemi i nie znajdziemy artefaktów. Gra ma mechanikę troszeczkę sobie różnych łączy, bo łączy deck building, czyli będziemy sobie kupować karty w czasie gry. Te karty mają różne zastosowanie, używamy ich do walki, do kupywania nowych kart, do poruszania się po, po planszy. Mamy element push your luck, dlatego że poruszamy się po podziemiach, ale od nas zależy, kiedy z tych podziemi wyjdziemy, więc jest bardzo dużo różnych fajnych mechanik, które są super po prostu spięte razem i, i fajnie ze sobą współgrają. Więc najpierw zróbmy sobie unboxing, a potem przejdziemy do podsumowania. Powiem Wam, jak mi się grało i powiem Wam też o trybie solo, bo mimo że na pudełku jest napisane dwóch do czterech graczy, w Brzdęka można grać samemu. Tyle, że trzeba grać z użyciem aplikacji. Aplikacja się pobiera i wtedy można sobie grać solo, więc o tym też powiem Wam na końcu filmu. Więc przejdźmy sobie do unboxingu. Otwórzmy sobie Brzdęka. Tak to wygląda. Tu mam okładkę, bardzo zresztą klimatyczną i zachęcającą od razu, <laughs> pokazującą, co nas czeka, czyli smok, skarby i łażenie po podziemiach. Na początek instrukcja. Instrukcja nie jest jakaś specjalnie yy, długa, ma tam osiem, dziewięć, dziesięć stron. Opisane jest bardzo fajnie, wszystko, wszystko wiadomo. Po przeczytaniu instrukcji raz nie będziecie mieli problemu z rozegraniem gry. Następną rzecz, którą tutaj mamy, to jest mapa. Mapa, po której będziemy się poruszać, po której będziemy przemieszczać się naszymi bohaterami, schodzić do podziemi, szukać skarbów. Tutaj widzicie, mamy górę mapy, dół mapy, różne miejscówki, po których będziemy chodzić.
Tutaj mam oznaczone na przykład potwory, które będziemy spotykać i będziemy musieli walczyć. Jakieś kłódki, że będziemy potrzebowali kluczy, yy, nóżki. Tutaj będziemy stopy, będziemy potrzebować więcej kart z symbolem stopy, żeby się przemieszczać. I tutaj będziemy odkrywać różne artefakty, zdobywać skarby. Tutaj mamy towary, które będziemy mogli kupować. Tu jest smok, który będzie się przemieszczał, punkty życia każdego z graczy. Ale fajną rzeczą jest to, że ta mapa, znaczy mapa, plansza jest dwustronna i tutaj mamy wersję mm, bardziej zaawansowaną. Yy, więc jeśli znudzi się Wam tamta wersja, możecie sobie zagrać yy, wersję zaawansowaną Brzdęka i to jest bardzo fajny pomysł, że mamy już dwie mapy w samym pudełku. Do Brzdęka wyszło jeszcze całkiem sporo dodatków z dodatkowymi mapami, więc tego grania jest mnóstwo. Tutaj mamy drewnianego smoka, który będzie się przemieszczał po, po planszy i yy, będzie nas czasem atakował w momencie, kiedy narobimy za dużo hałasu i wyciągniemy odpowiednią kartę stali. Wtedy smok atakuje i yy, zadaje obrażenia graczom. Przejdźmy może teraz tak na początku do kart. Tu mamy talię kart z tymi wszystkimi kartami, które będziemy sobie mogli podczas gry kupować. Jest tego mnóstwo, mnóstwo tych kart. Niektóre karty to są karty potworów, z którymi będziemy walczyć. Jeśli to jest taki symbol na przykład na tej karcie, to przy odkrywaniu tej karty na, na rynek, wykładaniu na rynek kart do kupienia, to oznacza, że smok atakuje. Wyciągamy wtedy z woreczka, który mamy tutaj odpowiednie kosteczki i czasem nic się nie dzieje, a czasem jakiś gracz dostaje obrażenia. Każda karta ma tutaj pokazany swój koszt, czyli tyle musimy zapłacić, żeby ją kupić. Tutaj mamy pokazany punkt zwycięstwa, które na końcu dostajemy, jeśli ta karta jest w naszej talii. A tutaj mamy, ile ta karta da nam no, różnych symboli. Ta karta daje jeden punkt, który możemy wydać na zakup nowych kart. Ta nam daje jeden punkt ruchu na przykład. Ta karta nam daje trzy punkty ataku, dzięki czemu możemy walczyć z jakimiś potworami. Są karty takie jak ta, które są kartami jakby natychmiastowymi, czyli po zakupieniu od razu ją odpalamy. I kart jest sporo, a większość tych kart będziemy dodawać do naszej talii i one będą rozbudowywać po prostu nasz deck, stąd też kategoria tej gry deck builder, że będziemy mogli sobie mm, wszystkie te rzeczy rozbudowywać, rozszerzać i mieć coraz lepsze karty, lepszą talię, żeby po prostu fajniej nam się w tą grę grało. Jest tego naprawdę sporo. Teraz tak, kolejne karty, które tutaj mamy, to są takie stałe karty rynku, które zawsze są wyłożone i zawsze możemy je kupić. Tajemniczy, tajemny wolumin, który daje nam na końcu dużo punktów zwycięstwa, jest też dosyć drogi. Zwiad, taka typowa karta do ruchu i najemnik, typowa karta do ataku, bo daje nam aż dwa mieczyki. I te karty, one są wszystkie identyczne. Mamy tylu najemników, tyle zwiadu, tyle tajemnych woluminów i jeden wszędobylski goblin, który jest jakby cały czas dostępny. Jego możemy tłuc sobie co turę dla jednego punktu złota.
I te karty są stałe, zawsze są włożone. A tutaj mamy talię graczy, ja mam trochę podzielone. Każdy gracz zaczyna dokładnie z taką samą talią dziesięciu kart, ale w miarę rozwoju gry i dokupywania sobie kolejnych, ta talia będzie się nam zmieniała i będziemy sobie mogli jakoś ją według własnych gustu rozbudowywać. Ale każdy gracz zaczyna dokładnie z tymi samymi dziesięcioma kartami. To jest nasza początkowa talia. Tu mamy taki jeszcze gustowny woreczek ze smokiem, w którym w środku, żeby mi się nie wysypało, są kosteczki i w przypadku ataku smoka te kosteczki losujemy. No teraz tutaj w środku są same czarne kosteczki, tak wyglądają, ale w czasie gry będziemy dorzucać też kosteczki w kolorach graczy i zawsze będziemy coś tam wyciągać i nie wiadomo, nie wiadomo, co tam w środku się kryje, czy to jest kość gracza, czy to jest kość smoka. Tutaj mamy różne artefakty, znaczy artefakty, różne skarby, które będziemy mogli zdobywać, wchodząc na różne lokacje. Je na początku gry losujemy i losowo rozkładamy na planszy. I po odkryciu są różne rzeczy. Czasem są to pieniądze, czasem możemy zdobyć karty, czasem możemy zdobyć jakiś relikt czy jakiś skarb, który na końcu zapewni nam punkty zwycięstwa. Więc one są losowane, są takie jakby skarby większe, z tymi większymi znakami zapytania i skarby mniejsze, które też możemy zdobywać, chodząc po odpowiednich lokacjach. Plansza gry ma tutaj poukładane różne symbole i od razu rozkładając grę do rozgrywki, planszę do rozgrywki, od razu wiadomo, gdzie co się kładzie. Artefakty się kładzie odkryte, że wiadomo, gdzie jest który, ale te skarby są zakryte i nie wiemy nigdy, co nas, co, na co trafimy, chodząc do danego pomieszczenia. To mamy pieniążki, które możemy wydawać na zakup towarów. Też dają nam punkty na koniec, ale je możemy też wydawać na zakup towarów od tych, od kupców, którzy rezydują w, w podziemiach. A tutaj mamy różne artefakty, które będziemy mogli zdobywać. One mają różną wartość punktową, na przykład pięć, piętnaście. Najczęściej to jest na planszy tak ułożone, że im trudniej się dostać, im niżej musimy zejść do podziemi, tym jest większa szansa na, na jakiś fajny i wysokopunktowy artefakt. Artefaktów jest całkiem sporo. I tutaj mamy też takie przedmioty, które możemy kupić u kupców, na przykład plecak. Plecak daje nam to, że, że możemy nieść dwa artefakty, bo w tej grze jest tak, że jak już na jeden artefakt się zdecydujemy, to nie możemy go porzucić do końca gry. Możemy jeszcze po podziemiach chodzić, zdobywać inne skarby, ale artefaktów więcej podnosić nie możemy. Ale kupno plecaka u kupców umożliwia niesienie dodatkowego artefaktu. Możemy kupić na przykład klucz. Klucz pozwala nam przemieszczać się po trasach, które mają kłódkę. Mając klucz, możemy się przez takie, z takich od lokacji do lokacji przemieszczać, mimo tego, że jest tam gdzieś po drodze kłódka.
I tu mamy jeszcze znaczniki w kolorach wszystkich graczy. Mamy zawsze takiego rycerzyka, to jest nasz bohater, który będzie poruszać się po podziemiach. I mamy pełno kosteczek, które będziemy dokładać na planszę tutaj w ten region Brzdęk. I potem będziemy je dorzucać do woreczka i będziemy sobie mm, z tego woreczka losować. Jeśli wylosujemy kosteczkę w kolorze gracza, no to on dostaje jedno obrażenie, więc y, trzeba uważać i uważać na hałas. <laughs> I każdy gracz ma w swoim kolorze y, kosteczki. To tyle, jeśli chodzi o komponenty Brzdęka. Przejdźmy sobie teraz do podsumowania. Brzdęk jest grą bardzo udaną, co zresztą widać po ocenach na Board Game Geeku, bo, bo jest tam bardzo wysoko oceniany przez wszystkich, zresztą w Polsce też przez wszystkich, wszystkich graczy Brzdęk jest oceniany bardzo dobrze i myślę, że, że jest to bardzo zasłużone, bo mm, gra się w to mega przyjemnie. To jest tak, że zasady nie są w tej grze trudne, bo głównie polega to na tym, że dociągamy z naszej talii pięć kart i bazując na ikonach, które są na kartach, możemy robić różne rzeczy, czasem możemy się poruszać, czasem możemy kupować nowe karty, czasem możemy walczyć z jakimiś potworami. Ale nie musimy tu podejmować nie wiadomo jakich decyzji, bo po prostu jesteśmy mm, uzależnieni od tego, co wyciągniemy na naszych kartach. Możemy sobie nowe karty dokupować, yy, ale w, no myślę, że tą grę jesteście spokojnie w stanie wytłumaczyć yy, komuś w kilka minut, yy, bo nie jest skomplikowana. Rozgrywka też jest dosyć szybka, przy czym dużo zależy od tego, na ile, z kim gracie, bo, bo gra może być, Brzdęk może być szybki albo może być długi. Dlatego, że koniec gry jest odpalany w momencie, kiedy pierwszy poszukiwacz skarbów e, znajdzie artefakt i wróci na powierzchnię. Wtedy odpala się jakby mm, koniec gry, jest jeszcze kilka rund, żeby reszta zdążyła porwać to, co się da z podziemi i zwiać. E, więc jeśli ktoś szybko ucieknie, no to gra się kończy szybciej, jeśli gracze będą dłużej chodzić po podziemiach, no to gra będzie trwała troszeczkę dłużej. E, Podoba mi się ta mechanika push your luck, czy chcemy iść głębiej, czy nie, no bo jeśli my się zapędzimy gdzieś tam na sam, sam dół tych podziemi, żeby znaleźć jak najlepsze skarby, może być tak, że inny gracz złapie to, co mu wpadnie w ręce i szybko ucieknie na powierzchnię, <clears throat> przez to odpali koniec gry, a my zostaniemy w podziemiach i niestety yy, wtedy gra dla nas kończy się raczej kiepsko. Yy, budowanie talii też jest fajne, bo, bo mamy kart całkiem dużo. Yy, Karty mają różne efekty, różne, czasem są to efekty natychmiastowe, czasem są to karty, które po prostu dokładamy do naszej talii. Na niektórych kartach jest też symbol smoka i wtedy ten smok atakuje, więc nigdy nie wiemy do końca, kiedy nastąpi atak smoka, a my no, poruszając się po tych podziemiach hałasujemy i, i to jest też fajny patent, bo, bo mamy woreczek, w którym są kosteczki czarne, to kostki smoka, kolorowe kostki to kostki naszych graczy i kiedy smok atakuje, no wyciągamy <clears throat> odpowiednią ilość kosteczek z worka. Jeśli to jest kolor smoka, nic się nie dzieje, ale jeśli to są kosteczki w kolorze któregoś z bohaterów, no to dostaje on tyle ran, ile kosteczek wyciągniemy, więc też jest to takie zawsze niewiadome, kto dostanie jakieś rany, kto nie i, i yy, <laughs> jest to pewne ryzyko po prostu. Poruszanie się głośne jest obarczone pewnym ryzykiem.
Gra wydana jest ładnie, ilustracje na kartach są bardzo fajne. Zresztą Brzdęk doczekał się już kilku dodatków z nowymi mapami. Jest druga część Brzdęka, czyli Brzdęk w kosmosie, jest Brzdęk Legacy, który też w Polsce ma wyjść jakoś na początku, myślę, w pierwszym kwartale pewnie przyszłego roku. Więc jest to seria już popularna, której wyszło bardzo dużo części. No ten Brzdęk jest to ten, który był pierwszy i, i który zaczął całą, cały boom na, na tą grę. Jeśli chodzi o tryb solo, yy, możemy sobie zagrać ściągając aplikację. W aplikacji jest tak, że wybieramy sobie, którą mapę, którą, na której mapie chcemy grać, bo możemy grać na mapie w, w podstawki, albo jeśli mamy dodatki, no to na mapach z dodatków. Yy. Nie gramy przeciwko automie, yy, dlatego że tryb solo trochę polega na tym, że musimy biegać po podziemiach, zbierać te skarby. Mamy takiego trochę wirtualnego gracza, który jakby bardziej służy do, to, to się nazywa ryzyko i to służy do tego, że może odpalić, zainicjować koniec gry, dlatego że kosteczki tego, powiedzmy, wirtualnego gracza dorzucamy do worka ze smokiem i może być tak, że, że właśnie to ten, ten wirtualny przeciwnik odpali jakby tryb końca gry, ale ten przeciwnik nie zdobywa skarbów, nie zdobywa, nie zdobywa punktów, więc jakby tutaj staramy się bardziej pobić nasz własny rekord. Aplikacja zlicza punkty i też zapamiętuje tabelę wyników, więc łatwo jest nam śledzić, czy mamy punkty więcej, czy mniej. Więc to jest takie trochę połączenie takiego pobijania własnego wyniku, no bo nie mamy tutaj takiej automy, przeciwko której stricte gramy, ale z drugiej strony fajne jest to, że, że nie chodzimy tylko po podziemiach i zbieramy skarby i wracamy jakby na górę, kiedy nam się podoba, ale aplikacja trochę na, na nas wymusza też ten pośpiech. Plus dochodzą takie dodatkowe zadania, które możemy wykonywać w czasie gry, typu, że musimy na przykład zdobyć ileś tam tych punktów wpływu na zakup kart, albo musimy jakąś konkretną kartę kupić w ciągu na iluś tur i jeśli wykonamy takie zadanie, dostajemy jakieś bonusy, premie, złoto, różne rzeczy możemy dostać, więc to też jest fajne, bo daje nam jakieś dodatkowe cele podczas rozgrywki. Czy warto Brzdęka kupować tylko dla trybu solo? No to jest pytanie, jakby na ile ta gra Wam się podoba, bo myślę, że Brzdęk błyszczy jakby w grze wieloosobowej, bo to, że mamy kilku graczy biegających po tych podziemiach i podbierających sobie skarby, podbierających sobie ekwipunek, jakieś klucze, plecaki, takie rzeczy też można gdzieś tam kupować potem w, u kupców w podziemiach. Dodaje fajnego dreszczyku emocji. Ale gra solo jest przyjemna, no bo, bo, bo cała mechanika jest zachowana. Oprócz tego, że no nie gramy przeciwko konkretnemu przeciwnikowi, cała reszta, czyli chodzenie, kupywanie kart, budowanie sobie talii, hałasowanie, dokładanie żetonów do woreczka, tych kosteczek, to wszystko tutaj jest, więc to nie jest jakaś obcięta bynajmniej wersja. Zapraszam na, na mój Instagram, zapraszam na, na Twitter, zapraszam na Facebooka, linki znajdziecie w komentarzu. Zostawcie łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał. No i dziękuję bardzo za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.